Siemanko, słuchajcie, mam pytanie publiczne i chciałbym, żebyście podali je dalej, szczególnie wysyłali do zainteresowanego, do którego kieruję to pytanie. A pytanie kieruję do Jakuba Wiecha, klimatysty, guru tak zwanego ekologii, który jest zapraszany wszędzie, mówi nam o tych badaniach naukowych, że 100% teraz twierdzi, że 100% zmian klimatu jest efektem działalności człowieka. Zapomina Kubuś, albo manipuluje, albo kłamie wręcz, że chociażby słońce ma ogromny wpływ na zmiany klimatu, na różne cykle aktywności właśnie słoneczne, na aktywność właśnie klimatu naszą. Ale do czego zmierzam? Ostatnio na antenie telewizji Polsat był nasz Kubuś gościem jednego z redaktorów, sanitarysty i zamordysty, który tam w czasach wojny z niewidzialnym wrogiem wszystkich tych, którzy nie chcieli brać udziału w wielkiej globalnej akcji prepartacji, nazywał szurami, płaskoziemcami w ogóle, którzy nie wierzą w naukę dobrze, nie wiem, może pewnie jeszcze ruskimi onucami, ale redaktor oprócz Kubusia gościł jeszcze doktora Chociana, z wykształcenia ekologa, który na antenie publicznie stwierdził, że była podjęta próba zwerbowania go przez niemieckie służby specjalne do grupy ekoterrorystów, którzy będą protestować, którzy będą blokować różne inicjatywy, różne przedsięwzięcia i oni mają swoje metody wywierania wpływu na polityków, między innymi właśnie korumpują nie tylko polityków, ale i właśnie różnych znawców. I moje pytanie wreszcie, które chciałbym zadać, a które mnie gryzie. Doktor Chocian stwierdził, że ta próba werbunku została zgłoszona do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, która to z kolei agencja potwierdziła ten fakt. I teraz chodzi mi takie pytanie po głowie. Kubuś, czy tam w tym twoim półświatku ekoterrorystów słyszałbyś, że ktoś był jeszcze werbowany przez niemieckie służby specjalne, nie? Zgłosiłbyś to do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, ewentualnie osobom, które powinny zająć się tym tematem. Przekazałbyś taką informację, prawda? I jeszcze drugie pytanie takie. Czy była podjęta próba zwerbowania ciebie przez służby specjalne niemieckie, żebyś był w tej kaście ekoterrorystów? Nie dałbyś się zwerbować, prawda? Powiedz nam, byłeś werbowany?
A jeżeli tak, to czy, bo zakładam, że odmówiłeś, prawda? Nie brałbyś udziału w takiej akcji, że dałbyś się przekupić, skorumpować przez niemieckie służby specjalne, prawda? Więc zakładając, że jesteś prawdomówny, tak jak z tymi 100% <laughs> działalności człowieka, który odpowiadają za zmiany klimatu, podejrzewam, żebyś zgłosił to do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, że ktoś próbował ciebie zwerbować. Zgłosiłeś? Powiedz, Kubuś, zgłosiłeś?